Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana Lavaleta.
Wyrżnąć mi to robactwo! Naprzód! Do boju! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy.
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę! Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Nie ustępować ani na krok! Zabić Wiedźmina! Jebać leniki!
Jebać leniki!
Zabić Wiedźmina!
Na wieżę, chłopy, na wieżę! Bogowie są z nami!
Za mną! Kto pierwszy namierzy, temu wina nigdy nie zabraknie! Wyrżnąć mi to robactwo! Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Nie ustępować ani na krok! Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
Arian La Valette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
Chędosz się, królu!
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać. Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem. Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
Osłaniać Wiedźmina! Za baronową!
Ani kroku w tył! Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy! Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Złóż broń, głupcze. To nie jest zabawa. Twoi ludzie nie muszą umierać. Poddajcie się, a król okaże łaskę.
Moja matka doznała już dość królewskiej łaski.
No i co z tym zrobisz? Rzucisz mi się na miecz? Uciekniesz?
Zrobił z niej ladacznicę, a potem wyparł się jej przed całym królestwem.
Racja. I nic tego nie zmieni. A teraz rzućcie broń.
Jeśli mojej matce coś się stanie, znajdę cię i zabiję.
Arian Lavalette złożył broń. No proszę.
Rozmawiałeś z nim?
Przez chwilę. Potem zabrali go na tortury. Zdrajcy nie mają łatwo. Mów dalej.